Zanim technologia transmisji głosu stała się powszechnie dostępna, do komunikacji radiowej stosowano telegraf bezprzewodowy. Wykorzystuje on fale o stałej amplitudzie i częstotliwości. Aby przy jej pomocy przekazać informację, należy ją przerywać w odpowiednich interwałach. Ten sposób przerywania sygnału to modulacja telegraficzna, a przyjęty powszechnie system kodowania to alfabet Morse'a. W 1838 roku Samuel Morse i Alfred Vail opracowali sposób kodowania znaków alfabetu, cyfr i znaków specjalnych w systemie trójkowym. Brak sygnału, sygnał krótki, sygnał długi. Kod przeszedł wiele zmian, ale jest używany do dziś, głównie przez radioamatorów, a także w zaawansowanych systemach radiokomunikacyjnych, szczególnie w radionawigacji lotniczej. Sygnał długi trwa co najmniej tyle, ile trzy sygnały krótkie. Przerwa między sygnałami w ramach jednego znaku nie może być dłuższa niż jedna kropka. Przerwa między znakami musi wynosić jedną kreskę, a między grupami znaków trzy kreski. Proste? Nie aż takie proste, jeśli wziąć pod uwagę liczbę kombinacji, które należy zapamiętać na tyle biegle, by w locie dekodować treść transmisji. Tym większy szacunek należy się doświadczonym operatorom, którzy potrafią w głowie zdekodować nawet 40 słów na minutę.